Czujecie, kurwa, ten blues? Ale generalnie jesteśmy w moim ulubionym mieście, moi drodzy. I jestem bardzo zadowolony. Mogę być ponownie, żeby nagrać tego vloga. Dlatego, że to jest najlepsze miasto, w jakim życiu mieszkałem. Moi drodzy, idziemy zapłacić mandat. Idziemy zapłacić mandat, który dostałem dwa tygodnie temu. A mandaty działają tutaj w ten sposób, że jak się zapłaci w ciągu dwóch tygodni, to jest zniżka. Także ja mam zniżkę z dwustu euro na sto euro za trzymanie telefonu w ręce podczas jazdy. Powiem wam, że załatwianie czegokolwiek na poczcie, kurwa, to jest dramat, nie? Generalnie tutaj takie sprawy papierkowe to jest dramat. Czy jakieś organizacyjne, bankowe, urzędowe. To jest, kurwa, taki dramat. Okazało się, że najpierw w banku nie mogę tego zapłacić, tak? Bo generalnie online, żeby to zapłacić, to jest dramat też, nie? Strona jest tak popierdolona, że nie wiadomo co i jak. E, więc stwierdziłem, że pójdę na łatwiznę i pójdę sobie do banku albo do jakiejś instytucji, żeby to zapłacić. W banku nie mogę, na poczcie mogę, ale jak już czekałem pół godziny w kolejce, to się okazało, że tylko gotówką. <laughs> Czujecie, kurwa, ten blues?